Cześć! Dzisiaj pokażę, jak wymienić zbiorniki w drukarce Brother DCP-J 100. Zapraszam! Włączamy drukarkę. Gdy zbliża się koniec tuszu, drukarka wskaże, który zbiornik należy wymienić. Otwieramy drzwiczki dostępu do zbiorników. Wciskamy dźwignię blokady nad zbiornikiem, który chcemy wymienić. Wyjmujemy zużyty zbiornik. Rozpakowujemy nowy zbiornik z opakowania. Zdejmujemy taśmę odpowietrzającą. Zakładamy nowy zbiornik do drukarki. Przyciskamy zbiornik do momentu usłyszenia charakterystycznego kliknięcia. Zamykamy drzwiczki dostępu do zbiorników. Na wyświetlaczu pojawi się komunikat, czy wymieniłeś magenta. Wciskamy strzałkę w górę, czyli tak dla potwierdzenia. Sprawdzamy poziom atramentów. Wciskamy kolejno menu, OK, strzałka w dół do momentu pojawienia się opcji poziom atramentów, OK, strzałka w dół do momentu wskazania poziomu koloru, który wymieniliśmy. Pamiętajcie, że w komentarzach pod filmem możecie zadawać pytania. Zapraszam także na stronę naszego sklepu drtusz.pl, gdzie znajdziecie materiały eksploatacyjne. Nie zapomnijcie także o subskrypcji i łapce w górę.